Podstawowe zasady współpracy adwokata z klientem. Dzień dobry, nazywam się Justyna Michalak-Królicka i od czternastu lat wykonuję zawód adwokata. Relacja adwokat-klient polega na pełnieniu przeze mnie funkcji Twojego pełnomocnika procesowego jako mocodawcy. Relacją tą, w mojej ocenie, rządzą pewne zasady, które stosuję i postaram się przybliżyć. Stosowane przeze mnie reguły to współpraca z klientem oparta na zaufaniu i dbałości o dobro klienta, stosowanie zasad etyki adwokackiej, reguła niezależności, obowiązek rzeczowości oraz zachowanie tajemnicy adwokackiej. Teraz przybliżę każdą z tych reguł. Współpraca. Zawarcie umowy obsługi prawnej z klientem oznacza wspólne podjęcie decyzji o pełnieniu przeze mnie funkcji Twojego pełnomocnika procesowego. Stosunek ten, relacja o podłożu prawnym, musi opierać się na dobrej współpracy. Moim obowiązkiem jest rzetelna ocena prawna i zaproponowanie odpowiednich rozwiązań. Od klienta zaś oczekuję obiektywnego przedstawienia stanu faktycznego sprawy oraz okoliczności pobocznych mogących mieć znaczenie dla rozwiązania konkretnego problemu. W toku obsługi prawnej informuję klienta o przebiegu postępowania, podejmowanych przeze mnie czynnościach i planowanych rozwiązaniach. Zawsze jednak treść sformułowanych przeze mnie stanowisk procesowych jest konsultowana i akceptowana przez klienta. Stosunek klienta do adwokata oparty jest też na zaufaniu. Należyte wykonywanie przeze mnie moich obowiązków możliwe jest dzięki stałemu podnoszeniu kwalifikacji zawodowych. Etyka. Zasady wynikające z kodeksu etyki adwokackiej to unormowania, które przyjmuję jako adwokat i mam obowiązek stosować, wykonując swój zawód. Zasady te obligują mnie do dbałości o dobro mojego klienta. Celem podejmowanych przez adwokata czynności zawodowych zawsze jest ochrona interesów klienta. Reprezentując klientów jako adwokat, mam obowiązek dążyć do rozstrzygnięć pozwalających zaoszczędzić klientowi kosztów prowadzonych spraw, a także doradzam ugodowe zakończenie sprawy, gdy jest to uzasadnione interesem klienta. Niezależność. W czasie wykonywania czynności zawodowych adwokat powinien korzystać z pełnej swobody i niezależności. Oznacza to, że adwokat nie powinien pozostawać w takim stosunku zależności, który mógłby budzić wątpliwość co do jego decyzji w toku reprezentacji, na przykład z uwagi na inne zobowiązania zawodowe bądź relacje osobiste. Adwokat nie może reprezentować klientów, których interesy są sprzeczne, chociażby ci klienci się na to godzili. W razie ujawnienia się sprzeczności interesów już w toku postępowania, adwokat ma obowiązek wypowiedzieć pełnomocnictwo tym klientom, których interesy są sprzeczne. Swoboda przy wykonywaniu czynności zawodowych przejawia się również w zakazie podejmowania przez adwokata sprawy przeciwko bliskiej jemu osobie, jak również przeciwko osobie, z którą ma poważny zatarg osobisty. Nie należy bowiem prowadzić sprawy w sytuacji, gdy rzetelna, obiektywna ocena stanu faktycznego może zostać zachwiana przez osobisty, emocjonalny stosunek do strony postępowania.
Rzeczowość. Przy wykonywaniu czynności w ramach reprezentacji klienta obowiązuje mnie zachowanie zasady rzeczowości. Odnosi się to do przedstawianych sądowi faktów. Odpowiadam jako adwokat za formę i treść redagowanych przeze mnie pism procesowych oraz innych oświadczeń. Dlatego dobra relacja z klientem i zaufanie jest elementem niezbędnym. Oczywiście adwokat nie ponosi odpowiedzialności za zgodność z prawdą faktów podanych mu przez klienta. Powinien jednak zachować umiar w formułowaniu okoliczności drastycznych lub mało prawdopodobnych. Tajemnica adwokacka. Adwokat zobowiązany jest zachować w tajemnicy oraz zabezpieczyć przed ujawnieniem lub niepożądanym wykorzystaniem wszystko, o czym dowiedział się w związku z wykonywaniem obowiązków zawodowych. Znajdujące się w aktach adwokackich materiały objęte są tajemnicą adwokacką. Tajemnicą objęte są ponadto wszystkie wiadomości, notatki, dokumenty dotyczące sprawy uzyskane od klienta oraz od innych osób, ale związane ze sprawą. Ważnym jest, że obowiązek przestrzegania tajemnicy zawodowej jest nieograniczony w czasie, czyli nie wygasa po zakończeniu współpracy z klientem. Podsumowując, powierzając sprawę do prowadzenia pełnomocnikowi procesowemu, masz prawo oczekiwać od adwokata informacji o przebiegu postępowania, o podejmowanych przez niego czynnościach oraz planowanych rozwiązaniach. Adwokat zobowiązany jest do działania z należytą starannością i dbałością o Twój interes. Ma prawo również wymagać od Ciebie rzetelnych informacji i szczerości w ustalaniu stanu faktycznego. Ocena tych okoliczności i odpowiednie, rzeczowe zaprezentowanie argumentacji w sądzie lub przed innym organem należy już do obowiązków Twojego pełnomocnika procesowego. Zawsze jednak warto przedyskutować wszystkie warianty strategii procesowej. Nie obawiaj się zadawania pytań celem przedstawienia przez Twojego pełnomocnika wszelkich możliwych do przewidzenia skutków prawnych prowadzonego postępowania. Skutki te są bowiem istotne nie tylko w aspekcie tej konkretnej prowadzonej sprawy, ale również ich oddziaływania na inne aspekty Twojego życia lub obowiązki prawne. Informacje, których udzielasz adwokatowi w związku z prowadzoną w Twoim imieniu sprawą, są chronione tajemnicą adwokacką, która nie wygasa pomimo zakończenia sprawy. Pamiętaj, że przed udzieleniem pełnomocnictwa procesowego Twojemu adwokatowi warto omówić zasady i reguły rządzące Waszą współpracą.